Elo widzowie, tej, elo widzowie, tej reakcji na nową piosenkę.
Ja kopię diaksy, ty kopiesz diaksy, ja kopię diaksy, o, on kopie diaksy, ja kopię diaksy, wy kopiecie diaksy, ja kopię diaksy, razem kopiemy diaksy. Zbroja, kilof, diaksowy miecz. Herobrine stoi, ale nie boję się, bo ja to super hero, diaksowy set. Chodź tu, bambiku, zaraz rozwalę cię. O. Kiedy wchodzę do jaskini, moje oczy widzą blask. Mam zaczarowany kilof, kopię diament, wyjdą dwa. Ja kopię diaksy, ty kopiesz diaksy, ja kopię diaksy, o, on kopie diaksy, ja kopię diaksy, wy kopiecie diaksy, ja kopię diaksy, razem kopiemy diaksy. Chcesz kopać diaksy, musisz kopać pod siebie, aha. Pamiętaj, nie kop kratki jeden na jeden, aha. Kamienny kilof nie wykopie za wiele. I jeśli ciężko znaleźć diament, nie poddawaj się. Ciągle kopać, nie poddawaj się. Ciągle kopać, nie poddawaj się. Ciągle kopać, nie poddawaj się. Ciągle kopać. O, kiedy wchodzę do jaskini, moje oczy widzą blask. Mam zaczarowany kilof, kopię diament, wyjdą dwa. Ja kopię diaksy, ty kopiesz diaksy, ja kopię diaksy, o, on kopie diaksy, ja kopię diaksy, wy kopiecie diaksy, ja kopię diaksy, razem kopiemy diaksy. Kiedy wchodzę do jaskini, moje oczy widzą blask. Mam zaczarowany kilof, kopię diament, wyjdą dwa. Kiedy wchodzę do jaskini, moje oczy widzą blask. Mam zaczarowany kilof, kopię diament, wyjdą dwa.
No, widzowie, przyzna... Mm, mm. Widzowie, se, że e, Wojan zrobił bardzo fajną piosenkę. Polecam słuchać, warto.